Święci ojcowie w swoich pismach mówią o tym, że każdy prawdziwy chrześcijanin jest pielgrzymem tutaj na tej ziemi. Nasze całe życie to jedna wielka pielgrzymka. Jednak ta wielka pielgrzymka składa się z wielu innych pielgrzymek. Jedną z nich jest pielgrzymka dzisiejsza na Świętą Górę Grabarkę. Każdy pielgrzym wie, skąd wyrusza, dokąd idzie i jaki jest cel pielgrzymki. I jeżeli byśmy zapytali was, jaki jest wasz cel, usłyszelibyśmy wiele odpowiedzi. Każdy ma swoje intencje, każdy ma swój wewnętrzny klimat, swoje potrzeby. Jednak wszyscy wy musicie mieć jeden cel, najważniejszy cel. Nasza droga musi być wypełniona drogą. Droga wypełniona drogą. Brzmi to może dziwnie, ale w istocie rzeczy nasza droga powinna być wypełniona drogą, dlatego że Chrystus powiedział, że jest prawdziwą drogą. Idąc tą drogą, musimy mieć w sercu Chrystusa. Jeżeli będzie deficyt tej obecności, musimy się zwrócić: Boże, widzę, że serce moje nie ma tego, co powinno mieć. Nie czuję Twojej obecności, ale wierzę, że Ty wszystko możesz. Ty możesz posłać łaskę Ducha Świętego i wtedy moje serce będzie napełnione tym Bożym klimatem, który powinien być u każdego z nas. Bracia i siostry, każda droga ma swoje doświadczenia, tak jak nasze życie ma wiele prób. I filozofią chrześcijanina jest umieć zawsze dziękować Bogu za wszystko.
Podziękować Bogu za słońce, ale także podziękować Bogu za deszcz. Podziękować Bogu, kiedy jest ciepło, przyjemnie, ale umieć podziękować także Bogu, kiedy jest chłodno, wietrznie, kiedy jest nieprzyjemnie. Tak w przeciągu całego naszego życia. Jeżeli będziemy o tym pamiętać, będziemy zawsze szczęśliwi. Powinniśmy, jak mówią święci ojcowie, pracować nad swoimi myślami, aby zawsze były pozytywne, dobre, abyśmy nie mieli złych myśli. Nawet kiedy ktoś nas urazi, nie doceni, ubliży, może nie przyjmą was, ktoś nie przyjmie do swego domu. Nie powinniśmy się obrażać. Powinniśmy w tym momencie pokłonić się tym ludziom i podziękować Bogu. Dlaczego i za co? Za to, że jesteśmy uczniami Chrystusa. I Chrystusa zostawili bliscy Mu ludzie, Jego uczniowie. Chrystus się nie obrażał. Pokazał dla nas właśnie tą drogę, drogę, która jest prawdziwa, która prowadzi do prawdziwego szczęścia, która prowadzi do nieba. Święty Siluan z Atosu powiedział: kto jest silniejszy, ten ma więcej pokory, ten częściej ustępuje, odchodzi. Wydawałoby się, że on jest pokonany, słaby. Tak, możliwe, że w oczach wielu jest słabym człowiekiem, ale to jest siła Chrystusowa, kiedy umiemy ustąpić, odejść i się pomodlić za tego, kto nas zranił, który przyczynił nam ból. To jest prawdziwa droga Chrystusowa. Dlatego życzę wam, aby rzeczywiście w czasie tej pielgrzymki, tej drogi, zawsze czuliście prawdziwą drogę. Żeby zawsze w ciągu tej pielgrzymki czuliście, że Chrystus jest z wami. On was prowadzi i ze względu na miłość do Chrystusa idziecie w tej drodze. Tylko wtedy ta droga będzie miała prawdziwy cel, sens i będzie wypełniona. Życzę, żeby błogosławieństwo Boże zawsze było z wami. Niech Bóg wam pomaga i prowadzi was do celu, abyście wzrastali i zawsze byli dziedzicami Królestwa Niebiańskiego. Amin.